Dzisiaj trochę słów o mindsetie przedsiębiorcy. Dużo przedsiębiorców czuje się samotnych i co skłoniło mnie, żeby nagrać ten odcinek. Ostatnio zorganizowałam konferencję dla osób, które były u mnie na mentoringu i, yy, i wiecie, co usłyszałam? Aga, budujesz fantastyczną społeczność wspierających się ludzi. Dostałam wręcz yy, wiadomości, es em esy, że czuć w tej społeczności, że się nie, że nie rywalizujemy, tylko się wspieramy. Niestety często w biznesie jest tak, że rywalizujemy ze sobą, że jest bardzo duża, no, dużo antagonizmów, dużo rywalizacji, dużo, yy, dużo yy, wojenek trzeba stoczyć, tak, bitew. Natomiast yy, i to jest, i to też Wam kiedyś powiem o energiach w biznesie, bo każda jest potrzebna, ale to też mówię nie na ten odcinek. To, co chcę Wam powiedzieć, co jest bardzo, bardzo istotne, to i co wyciągnęłam z tej konferencji, to to, że dużo osób powiedziało, że jest samotnych. Samotność w biznesie wydaje mi się, że dzisiaj jest bardzo, bardzo dużym problemem. I dlaczego o tym zaczęłam mówić? Dlatego, że ja często też czuję się samotna z moimi decyzjami. Bo to jest tak, jako przedsiębiorcy musimy podejmować decyzje. No bo jeżeli ich nie podejmiemy, to też jest naszą decyzją. Jeżeli ja dzisiaj nie podejmę danej decyzji, to też jest moją decyzją, bo ja stoję w jakimś miejscu, w którym być nie chcę, tak? Albo nie powinnam być. I to się tyczy, słuchajcie, inwestycji, to się tyczy wydatków, to się tyczy zatrudniania osób, to się tyczy naszego rozwoju, a czasami też rezygnacji z pewnych projektów. Ja też na przykład jedną z moich najtrudniejszych decyzji z zeszłego roku była rezygnacja z zarządu z jednej spółki, którą współtworzę, tak? I to była decyzja, która, którą też musiałam podjąć sama, z którą się męczyłam wewnętrznie i miałam bardzo duży konflikt wewnętrzny. I teraz yy, dlaczego mówię o tej samotności? Bo my jesteśmy na końcu samotni. Bo, bo wszystko musimy zrobić, yy, w sensie nie zrobić sami, ale sami podjąć decyzję i wziąć za nią odpowiedzialność. I teraz yy, dlaczego o tym zaczynam mówić? Dlatego, że wiem, jak ważny jest mindset. I wiem, że przeczytałam naprawdę masę książek o mindsetie, ale tyle, co nauczyłam się pracując nad sobą, bo mam też do tego odpowiednie ćwiczenia, narzędzia, też jestem coachem kognitywnym, więc gdzieś się tego uczyłam, ale to, co jest najważniejsze, to jest właśnie praca nad sobą w trudnych momentach. Więc jeżeli macie też trudne momenty, to pamiętajcie, że to jest ten moment, że to jest ten moment, z którego wyjdziecie silniejsi. I teraz ym, może powiem Wam za chwilkę w dalszej części tego odcinka, jak pracować konkretnie nad sobą i jak ja to robię i co mi się zawsze sprawdza. Ale też chciałam Wam na początku powiedzieć, że o tej samotności jeszcze. Ta samotność w biznesie, często właśnie się spotykam z osobami, z którymi pracuję i widzę, że raz idzie tak i raz idzie tak. I to jest up and down, czyli na przykład super sprzedaż, jak jest dobra energia, jak jest dobry mindset. I widzę, że na przykład u osoby, z którą pracuję, spada ta energia, jest jakieś podważanie i tak dalej i jest po prostu od razu dołek sprzedaży, jest wszystko idzie źle i potem znowu wychodzimy. Tylko też nie o to chodzi, żeby cały czas było tak up and down. Raczej warto jest pracować nad sobą. I co jest najważniejsze? Najważniejsze jest to, żeby po pierwsze otaczać się wspierającymi ludźmi. Pamiętajcie, że Właśnie, lepiej być samemu, niż być z niewspierającymi ludźmi. To jest pierwsza zasadnicze, zasadnicza rzecz. Po drugie, czegoś, czego się nauczyłam ja w swojej drodze biznesowej, nie chciejcie czegoś na siłę. Możecie z kimś zaczynać swój biznes, swój projekt, ale może w drodze jak idziecie, to ta osoba już nie będzie wam pasować. I dajmy sobie na to przestrzeń. I zobaczcie, to jest droga. Mi kiedyś powiedział mój mentor, mój wspólnik były, powiedział mi tak: Aga, ten pociąg jedzie szybko, ty się zastanów, czy ty nadążasz. Jak nie, to z niego musisz wysiąść. I pamiętajcie, że jeżeli wy roz, ro, jakby jeżeli rozpędzacie jakąś maszynę, czyli swoją firmę, to nie każdy nadąża. Czasami nie nadążają wasi przyjaciele, czasami nie nadąża wasza rodzina, czasami nie nadążają ludzie, którzy w niej pracują, więc jakby odpowiedni dobór ludzi na swojej drodze jest bardzo ważny. Ja się też nauczyłam tego, że yy, naucz się żegnać i robić miejsce na nowe rzeczy. Nie jest powiedziane i, i mało to, ktoś, kto z tobą zaczyna dany biznes albo zaczyna dany projekt, on może nie łapać twojego tempa i może czuć się źle w twoim tempie za pół roku i wtedy obydwoje się źle czujecie. I to jest ten mindset przedsiębiorcy, żeby umieć podjąć decyzję samemu. I to jest tak, możecie zbierać opinie od ludzi, ale pamiętajcie, że bardzo ważne jest, żeby nie zbierać opinii od ludzi, którzy, którzy nie są przedsiębiorcami, którzy się z wami nie mierzą z tym. Ktoś do mnie powiedział kiedyś: Aga, ale jak cię tak chce? Tak, chce mi się, bo to jest moje życie. To jest mój lifestyle, to jest moje, moja codzienność. Ja to po prostu kocham, więc mi się chce. I nie będę brała rad od osób, którym, którym na przykład się nie chce, tak? No bo to nie jest mój vibe. Problem często nas, przedsiębiorców, jest taki, że, że, my to, że to do nas przenika. O, my nawet nie to, że to bierzemy, ale ludzie dookoła coś mówią i do nas to zaczyna przenikać. I wystarczy, że ktoś ci powie, nie, to się nie uda, albo powie ci tak, Jezus, ja wiem, to, to jest, to jest mega ciężkie. Powiem ci, że próbowała to Basia, no i za nic to nie szło. I my to tak odbieramy do siebie, że zaczynamy się hamować. A teraz wyobraźcie sobie, że jest ten sam świat, czyli świat drugi. Taki mamy jeden, ktoś, kto przychodzi, mówi ci, do ciebie to przenika i drugi świat, który mówi ci, Jezus, wiesz co, na pewno ci się to uda. To jest naprawdę super pomysł. A jak ci nie idzie, to spróbuj trochę inną drogą. To jest środowisko wspierające się, tak? I takich środowisk warto, y, warto szukać, y, warto się nimi otaczać y, i warto, warto być w takich środowiskach. Czy ja potrzebuję takiego wsparcia? Tak, bardzo często. Bardzo często potrzebuję również się otaczać ludźmi, którzy, e, którzy wierzą w to, co robię, e, którzy są w stanie mnie wesprzeć, którzy są mm, cztery kroki przede mną w tym mindsecie i dają mi doku-, dokładnie tą energię, której ja potrzebuję. Natomiast nauczyłam się odcinać te osoby, które mnie, yy, które mi jakby nic nie dają w tym życiu biznesowym. I to wpływa na nasz mindset przedsiębiorcy. To wpływa, gdzie my jesteśmy. Czy przedsiębiorca ma problemy? Każdy ma. Popatrzcie, każdego dnia ja wstając rano muszę rozwiązać szereg swoich spraw. Tak samo musisz ty i musi ktoś, ktoś inny rozwiązać szereg swoich spraw. Ale Ale, ale co jest ważne, jeżeli podejdziesz do tego, ok, rozwiązuję te sprawy, idę dalej i to będzie twoje nastawienie, to one przyjdą ci zdecydowanie łatwiej. Jeżeli weźmiesz to za problem, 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 to będzie to trudne i to też jest mindset i to jest ta praca. I tutaj jest bardzo dużo ćwiczeń, które właśnie my w tych momentach powinniśmy wykonywać, o których za chwileczkę Wam opowiem. Teraz powiem Wam parę moich tipów. Po pierwsze, bardzo ważny tip. Jeżeli jest moment, w którym czujesz, że Ci nie idzie, albo czujesz, że idzie coś nie do końca w dobrym kierunku, to ja to mówię, wtedy trzeba dołożyć do pieca. Moim, ja się nauczyłam tego od mojego mentora, jak pamiętam, że, że mi nie szło wtedy, jak miałam Tousa i, i też nie szło mi kiedyś w sprzedaży produktów cyfrowych, to też jest jakby, to też zaznaczę, to takie zdanie ucieczka do przodu. Czyli wtedy nie poddaję się, czyli nie robię pięć kroków, teraz na przykład nie idzie mi, no to się zatrzymuję, mówię, o Boże, nie, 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 tylko to jest właśnie, to jest wtedy ten moment i wtedy nie bierz książek, tylko bierz swoją głowę i zacznij się zastanawiać, gdzie kierujesz swoje myśli. Czy kierujesz do momentu, o Jezu, nie idzie mi, czy mówię, dobra, co jeszcze mogę zrobić, może to, to, to i to. I teraz jak zaczynasz robić, to robisz, robisz i tu jest bardzo ważny punkt, za który trzeba się złapać, to jest analiza. Zaczynasz analizować i zaczynasz poprawiać. I wtedy zaczynasz napędzać tą maszynę. Tylko wszystko, jak widzicie, zaczyna się od myśli. I jeżeli jest ta myśl, która się pojawi i ona będzie negatywna, bo każdy ma te wyzwania, każdy z nas przedsiębiorców. Ja też nawet dzisiaj stanęłam, słuchajcie, w takim wyzwaniu, że mówię, Boże, tu płatności, tu to, tu to, tu to, nie wiem, jak to wszystko się po, po, pospina, bo jeszcze ktoś się spóźnia, ktoś się spóźnia, coś nie wyszło, jakiś deal nie wyszedł. Ale w końcu mówię, nie, zaraz, poszłam dzisiaj na spotkanie jedno, zaczęłam rozmawiać z tą osobą, mówię, Jezus, pojawiło się od razu sześć rozwiązań. Wcale nie muszę tego robić tak, a mogę to zrobić zupełnie inaczej. I to jest właśnie do przodu, czyli razy dziesięć. Zaczynasz zwiększać swoją intensywność działań w danym obszarze, same rozwiązania przychodzą. Jeżeli zamkniesz się w domu, jeszcze nie daj Boże będziesz słuchać osób, które nie są ci sprzyjające, nie ma szans, nie ruszysz do przodu, a później będziesz mieć żal do siebie, jak wygląda twoje życie. I ym, ostatnio też miałam właśnie to, co, y, takie decyzje trudne w moim życiu zawodowym. To było na przykład rezygnacja z czegoś. Też jest wielką sztuką umiejętność rezygnacji z rzeczy, które już nam nie służą. Biznesowo. Życiowo tak samo, ale chcę się odnieść do biznesu. Pamiętajcie, że są cykle życia. Że jesteśmy w cyklu życia od zera do dwudziestu jeden, od dwudziestu jeden do czterdziestu tam chyba cztery, potem od czterdziestu czterech do sześćdziesięciu i potem ten wiek starczy. To, co było w jednym w waszym cyklu życia fajne dla was i co było super, nie znaczy, że będzie później takie samo fajne. Czyli na przykład ja. Jak ja kiedyś chciałam robić biznes, który, który wtedy był na, dla mnie bardzo ambitny i na moje potrzeby tamte dobry, czyli na tamten czas, jak miałam lat trzydzieści, chciałam się spełnić, chciałam być kimś, chciałam zrobić dużą firmę, chciałam mieć bardzo dużo ludzi pod sobą, chciałam się w tym sprawdzić i to zrobiłam. I nie jest powiedziane, że w następnym moim cyklu życia ja muszę chcieć tego samego.
I, yy, i ważne jest, że jeżeli ktoś wprowadzi coś i na przykład sobie mówi, ale ja już nie chcę tego robić, to żeby umieć powiedzieć, nie chcę tego robić. Żeby umieć powiedzieć, dobra, zaczynam robić coś innego. Uwierzcie mi, że wszystkie rzeczy, które płyną z waszego serca, a nie z umysłu, umysł jest dopiero później, to one po prostu same się tworzą. I ja właśnie, i co jest najgorsze, jeśli chodzi o przedsiębiorców, konflikt wewnętrzny. Jeżeli im więcej masz konfliktów wewnętrznych, czyli wiesz, że powinnaś zrobić inaczej, ale cały czas tkwisz w czymś starym, to cały czas spalasz tam energię, w związku z powyższym nie idziesz do przodu, nie kreujesz nowego. A to my jako przedsiębiorcy kreujemy. Pamiętajcie, że ludzie, z którymi pracujemy, czy którzy pracują dla nas, oni od nas mają dostać tą energię kreacji. To my mamy dostarczyć, więc dbanie o swój mindset jest bardzo, bardzo ważne. Więc po pierwsze, reasumując tą część, zawsze wyłapujcie, nie, nie, nie czytajcie książek, czytajcie książki, tylko nie wystarczy czytać, warto pracować, czyli wyłapuję, jak coś idzie nie tak, to to jest twój punkt sprawdzenia, czyli idzie ci źle. Wtedy usiądź i zastanów się, jak pracować nad swoim mindsetem. Wtedy zacznij zastanawiać się, jak kierować myślami. Wtedy zaczynaj kreować swoje, kreować swoje myśli. I oczywiście ja, jak też pracuję właśnie z osobami, to uczę i pokazuję. Zobacz, możesz tą myśl przekierować w ten sposób albo w ten sposób. To już od ciebie zależy, jakie, jakie środowisko dla swojej głowy tworzysz. Dwa, bardzo ważne, zależy, kim się otaczasz i jakie środowisko ludzi masz wokół siebie. Bo jeżeli masz niewspierające, uwierz mi, będzie ci bardzo ciężko przejść dalej. I trzeci element tego mindsetowy, który dzisiaj chcę poruszyć, to jest balans. Pamiętajcie, to jest też dla wszystkich pracoholików. Nie sztuką jest się zapracować, bo bardzo ważny jest balans i odpoczynek. To właśnie w odpoczynku rodzą się najpiękniejsze pomysły. Nie musicie wszystkiego wiedzieć. Puśćcie poczucie kontroli. Poczucie kontroli do niczego was nie doprowadzi, tylko i wyłącznie do wypalenia, do wykończenia. Więc nie ma co się wykańczać. Trzeba po prostu niektóre rzeczy odpuścić. One i tak się zadzieją albo odpadną z waszego życia zawodowego, ale dawać sobie czas na odpoczynek, bo tam rodzą się pomysły. W głowie wolnej, w głowie bez emocji, w głowie, która... Yy, ja zawsze mówię, mam taką swoją teorię, jak coś mi bardzo źle idzie, to mówię, Aga, to jest najważniejsza energia. Odpuść. Co znaczy odpuść? Przesiądź się z... Puść stery kierownicy i przesiądź się na tylne siedzenie i zacznij obserwować. Jak zaczniesz obserwować, widzisz, co się dzieje. Zaczynasz łapać zupełnie inną perspektywę. Bo jak prowadzisz, to widzisz tylko swój punkt. A jak ja siedzę z tyłu, to sobie patrzę w bok, w drugi bok, jeszcze w inny i zaczyna mi się pojawiać tysiące innych rozwiązań. Wcale nie musisz czegoś robić. I jeszcze kolejna rzecz, którą chcę dodać na koniec tego odcinka. Nie bójcie się porażki. Czy ja zaliczyłam porażki? Jasne, że zaliczyłam. Czy zaliczę jeszcze? Jasne, że zaliczę. Ale każda jest dla mnie fajna. I każdą odbieram jako spoko. Jako coś, co się wydarzyło, bo musiało się wydarzyć. I każde nawet, yy, każde jakieś potknięcie jest dla mnie tak wyjątkową lekcją i czymś, co ja mówię, Boże, ile się z tego nauczyłam. Znowu coś fajnego. Znowu popełniłam jakiś, nie wiem, błąd albo coś innego, albo coś mogę zrobić lepiej. Więc jeżeli na przykład zaczniecie akceptować porażkę, to przestajecie się bać. I to jest tak tytułem takiego wstępu do mindsetu, który myślę, że będę tutaj poszerzać, więc zostawcie mi komentarze, jeżeli chcecie, żebym kontynuowała temat mindsetu i rozbijała go bardziej na czynniki pierwsze, pokazywała Wam więcej różnych technik, które mnie prowadzą tam, gdzie mnie prowadzą i które pomagają mi na przykład wyskalować program mentoringowy w dziesięć miesięcy, sprzedać sto akcesów. Uwierzcie mi, to też jest przełamywanie wielu barier, które są w głowie. To zostawcie mi komentarz, zostawcie sub-, subskrypcję i ja wtedy będę wiedziała, jakie tematy poruszyć. Może też chcecie poruszyć tematy o pieniądzach, o wycenach, więc im więcej dacie mi e, jakiejś informacji, tym będę w stanie bardziej przygotować tematy, które Was interesują. Tymczasem życzę Wam cudownego dnia. Pozdrawiam, Agnieszka Pala.